Powitać, powitać Państwa, uf, uf. Z tej strony Pieseł, a to jak widzicie kolejny odcinek z gry Gym Simulator. Tak, moi drodzy, dzisiaj kolejny odcineczek z tej kochanej naszej gierki. E, psa nam prawie przyjechali, jak widać, z Wole. Otwieramy naszą siłownię. Niech się dzieje, co się ma dziać. Panie! O, dodali kolizję w końcu. W końcu dodali kolizję, takie, że się samochód zatrzyma. Dodali kolizję taką fajną. Okej, okej. Jestem zadowolony z tego tytułu. Tutaj była na pomarańczowo ściana, tak? Tutaj niebieski, pomarańczowy, szary tu szedł. Czy mamy jeszcze ten szary kolor? Tak, mamy. Jak już szło to po szaremu, to robimy po szaremu. Ciu! O. Jeszcze mnie złapało. Od kotów. Mam koty. Wiecie jak to jest. Ko ko kociambria, jak ja to mówię na nich. O, jeszcze mamy tutaj reklamy. O, mamy jeszcze reklamy. No to elegancko. Oj, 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 już, już, już. Nie musisz nam tu krzyczeć. Od dziewiątej ludzie przychodzą, tak. Mm, tutaj mamy to ogarnięte, to, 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 to fajnie. E, tutaj, tutaj szafeczki. No tutaj to w miarę wygląda, ale nie jest to taki poziom rewelacyjny, jaki ja bym tutaj myślał. E, moi drodzy, zastanawiam się nad tym, aby troszeczkę nie, tak jakby nie zrobić tego w sposób inny. Wiecie, jaki? Taki, że po prostu w świecie weźmiemy sobie, ogarniemy. E, co aktualizację będę po prostu wypuszczał odcinek z gry Gym Simulator, żeby było tak, no, coś nowego, a nie ciągle to samo. Bo no, takie same, to, to samo i to samo, to nie jest zawsze za fajne, taka prawda. Przy okazji, widzę, że tutaj już nas powitał nowy gość. Witam pana. E, witam panią. Kurczę, nowi ludzie przyszli. Vipa. Dobrze, witam. Eee, V I P. Okej, okej, dziękuję za V I P-a. Eee, reklamodawca, pyk. Kupujemy reklamę, nie ma co. Reklamy muszą być. Co nie, moi drodzy? Bez reklam to będzie słabo. Odcisk stopy. Fajnie, bo mamy dwóch sprzątaczy, którzy sobie na spokojnie tutaj radzą. Mm, I w ogóle. Pani ma tutaj koktajle, to ma, to ma, to ma, fajnie. Jestem ciekawy, jaki będzie najnowszy update, bo z tego co widać, e, ma być strefa treningu bokserskiego i zajęcia grupowe, pilates i te inne rzeczy, ale jak to będzie, tego nie wiem.
To od razu powiem, że ja nie mam zielonego pojęcia, moi drodzy. Oczywiście chcę wam powiedzieć, że e, dziękuję za aktywność na kanale, za to, że już mamy trzysta pięćdziesiąt cztery subskrypcje. Może damy do tego roku czterysta. Jak się uda, to będę bardzo zadowolony. No i konkursik też planuję zrobić. A w dniu, kiedy oglądacie ten odcineczek, mogę rzec, że iż gdzie w dniu poprzednim e, zacząłem wprowadzać vibe taki świąteczny. Wiecie, święta, święta i takie tam inne. Nie wiem, czemu ta pani przyszła w stroju kąpielowym na dzień dobry. Ale okej. Mm. Jak przyszła, to przyszła. Panie! Wynocha! To jest prestiżówka. A nie jakieś chamstwo. Jak pańskie. Dobra, nowy członek. V I P. Oke, oke. Reklama. I patrzcie, reklamy mamy tyle, że ło, mamy masę reklamy, masę reklamy, moi drodzy, już. V I P, okej. Pan chce też, a, pan chce standard, okej. Rozumiem. A czy mamy jakieś rzeczy? Szatnia, mm, na pewno, o, o to chodzi. O, jeszcze nie przyszedł nikt nowy. Ale to jeszcze, jeszcze. Wiem, że na pewno muszę do szatni zawitać. Damskiej. O, bo te się... Parę rzeczy tak jakby muszę dodać. O. Pyk. I pyk. No i super. I dodamy jeszcze jeden tam. O. Jestem zadowolony, moi drodzy. Ktoś tam przyszedł, czy nie przyszedł, bo nie wiem. Ktoś obściskiwał kobietę, już, już idę go wyjaśnię. Panie, nie wolno tak. Pana też trzeba wyjaśnić, bo tak nie może być. Eee, tutaj mamy cztery. Pyk. No teraz to ludzi tutaj chodzi masa. Taka prawda. Dobra. F P S-y się trzymają w miarę. Jest jedenasta. Nowi ludzie przyjdą. Prawdopodobnie. Eee, zatrudnij personel. No personel raczej nie jest aż tak potrzebny.
Witam panią. V I P a pani chce, okej. Jasne, rozumiem panią. E, pani chce standard. Okej. A pan? Pan tutaj chce też V I P a. Okej. Żegnam. No te reklamy dużo nie dają, bardziej dają na walki i takie tam inne. Ktoś znowu męczył kobietę. Tutaj nikogo takiego delikwenta nie ma. Pana trzeba jakiegoś wyjaśnić, widzę w takim razie. Czy jest tutaj taki delikwent, co kobiety męczy? Nie wolno. Jest! I pani już jest bezpieczna. Co nie? Reksio? Nasz kochany pieseł? Pieselisko nasze drogie. Reksio. No tak. No dobra, to mamy, to mamy. Tutaj fajnie to jest zrobione. Siedź, Reksio, siedź. Przychodzą ludzie, lista członków, osiemdziesiąt dwie osoby. E, siłownia. Przód. dziesięć tysięcy nas przód kosztuje. A czego się nie robi, żeby to kupić? E, klatka do boxingu, recepcję mamy. Tak, mamy recepcję. Sufit można niby szklany. Ale wiecie, szatnia męska, szatnia damska już jest na maksa. Ale nie ukrywam, że tutaj ładnie jedzonko jest. Tylko no ilość osób, które tutaj ćwiczy, jest też mała, nie wzrasta tak jakby. Wykładniczo. Wow, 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 ilu ich was tutaj się ten zebrało. Dzień dobry panu. O, brata pan widzę przyprowadził. Okej. Kolejne. Też standard. Okej, panie. Trzech, trzech. W sumie to bez reklamy też przychodzi trzech. <laughs> Nie wiem, ale to różnie bywa, powiem tak. Dobra, do uzu- ja chcę to uzupełnić tutaj. Może kupić by było trzeba drugi ten? Do rzeczy może? Do tych, tych. Jak to się nazywał? Automat, o! Moi drodzy, automat. Siłownia, sklep. Automat. Dekoracje, płytki, dodatki, basen. O! Automat z napojami. Tak, tak, wiem. Kochany pieseł. E, tylko teraz. Jak mamy tego tutaj... O, z batonami tam.
Rozpoczniemy napełnianie. Pyk. Max, max, dobra. Serniczek. No i to jest coś, co się chce. Zapełniamy te szufladki wodą. Cappuccino. I stuwa zapełniona, fajnie. Dobrze, witam nowych trzech ludzi. Standard, oczywiście. Proszę pana. Standard. I co tam jeszcze? Standard. Same standardy teraz idą. E, myślałem, że będzie lepiej. Z tymi reklamami. Reklamy widzę, że nie spełniają normy. Tak jakbym myślał, jeśli chodzi o to. Jest kasa, ale no wiecie jak to jest. Nie jest to coś super. Jest. Kurczę, gościu, który nie powinien tu być. Reksio nasz. Pani chce ryż, tak? Ja w sumie pójdę na zakupy w tym czasie i kupię może parę rzeczy. O, witam. Woda. Oczywiście. Nie ma to jak kupywać hurtowo. Lubimy kupywać hurtowo. Nawet karmę dla psa hurtowo kupiłem przypadkiem. Ra, ryż trzeba jeść. Ryżek, pyk, kurczak. Zmieniło się, teraz już tostów nie ma, jak poprzednie wersje, pamiętacie? Moi drodzy. Okej, yy, tak jakby nowości, moi drodzy, które chciałbym wam przekazać, to to, że mm, może na koniec roku albo na święta będzie konkurs. Może, nie obiecuję nic, ale może będzie. W zależności od tego, jak funduszowo będę też stał i jak to wszystko będzie tutaj szło. Wiecie, takie tam różne rzeczy. Okej. Witam panią, V I P pani chce, okej. Lista członków to osiemdziesiąt dziewięć, fajnie by było mieć stu członków. stu członków to myślę, że będzie jakieś, jakieś osiągnięcie może. Byłoby fajnie, nie ukrywam. Ale już jest czternasta.
O! Jakiś gościu znowu męczył kobietę. Przepraszam, ale musiałem zdmuchać nos. Mm. Place your order, pyk. Czy mamy coś jeszcze takiego do kupienia tutaj w tej grze? No do zrealizowania tak jakby. E, mamy mieszkanie, ale to poziom drugi wymagany był, tak, tak. Tutaj nic... Okej. <laughs> Okay. Nieważne, nieważne. Gościu dostał za swoje przynajmniej. Eee, czy coś jest tutaj jeszcze na mieście? Dobrze. Za karę. Za swoje zachowanie, panowie. No wiem, że tutaj jest sklep. Eee, czy coś jeszcze? Rezerw, game meta. Hmm. Nie, nic nie ma takiego. Szkoda, gra jeszcze ma dużo przed sobą, e, zanim stanie się faktycznie e, grą bardzo, bardzo rozbudowaną, moi drodzy. To powiem wam od razu. Ma bardzo dużo przed sobą jeszcze, zanim ta gra się rozwinie tak na hulej hopa. To może będzie, to jest może przedostatni odcinek, bo już nie ma prawie co robić. Może jeszcze ostatni odcinek będzie z tej gry. No, czekam na update'y. Taka prawda. Że update'y tutaj są sprawą, która jest po prostu ważna. O, nie ma naprawy? Naprawiamy sprzętor w takim razie. Eee, o, pani już użyła do stu. Tutaj pani zaleje. No dużo tutaj jest, taka prawda, kurczę. Dużo, bardzo dużo. Mamy trzydzieści tysięcy, nie ukrywając. Lista członków, to jest osiemdziesiąt pięć członków. Dużo, nie ukrywam, dużo ludzi. Mamy dużo sprzętu, dużo w ogóle możliwości. Tylko hmm... co zrobić, żeby było ludzi jeszcze więcej? Co by tu zrobić? Może dodamy jeszcze kabiny prysznicowe jakieś. Tak, Reksio, dobrze, zgadzasz się ze mną, cieszę się. Cztery kabiny prysznicowe, kabiny do przebierania, ławki, płytki to tam płytkami, bo już raczej nowi ludzie nie przyjdą. Oj, raczej już nie przyjdą nowi ludzie. E, dobra, szatnia.
I cyk. I cyk. Yy, szatnia cztery, więc jeszcze dwie mogę dostawić. Cyk. Super. Panie! Pana trzeba wyjaśnić. Dziękuję. Pana wyjaśniłem. Teraz do kobiet tutaj wejdę i dorzucę z szatni parę rzeczy. Szatnia. Pyk. Yy, o. Jeszcze tutaj dorzucę. No nie ma jakiegoś porywającego wyniku, ale zawsze coś. Już ławek tutaj nie dorzucę. Taka prawda. Ale hmm. Ile ludzi, obciskiwaczy tu jest. O panie. Mężczyźni to jedni z gorszych. O. Już przyszedł posprzątać, ledwo się brud wygenerował, a już przyszli posprzątali. Wow. Uuu, ile osób. Znowu się przewija tutaj masa osób. No teraz to... Ach. Przynajmniej jest używane. A nie jak czasami na niektórych miejscach w ogóle nie było używane nic. Roweryk, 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 roweryki. Myślę, że tutaj jeszcze można dodać parę siedzisk. Tak przyszłościowo. E, może te dodatki basenowe, płytki, dekoracje. Telewizor w szatni. Dam u mężczyzn. Będą mieli co oglądać. <laughs> Telewizor. Jest, jest telewizor. To najważniejsze. Dobrze. E, jeden tutaj wchodzi. A druga osoba tutaj będzie siadać. Jest git. Panie. Znowu trafiłem dwóch gości, którzy obciskują kobiety. No nie wierzę w to. Panie ochroniarzu, pana chyba z powrotem zatrudnię na etat. Po tym wszystkim i w ogóle. No trzeci się znalazł. Gościu.
Jeden, drugi. Już ten papa. Wynocha. Panowie. Ogarnijcie się. Dobrze, trzeba będzie zatrudnić ochroniarza z powrotem. No czwarty, no nie wierzę, no. Wynocha. Takich ludzi to ja nienawidzę. Nawet jak liczba członków mi spadnie z tego powodu, to... Ach, nienawidzę. E, zatrudnij personel. Terry, ochrona. Tomas. Mechanik. Ale to już następnego dnia po prostu zatrudnię gościa od ochrony. I cyk. Pozbierane. O panie, ile basenowiczów. Ohoho. O, pięćdziesiąt osiem procent już tak wykupywali? O kurde bele. Toż dużo zeszło tego, powiem wam, moi drodzy. Dobra, zobaczę do tamtej maszyny, bo może też się tam skończyło trochę. Oczywiście, trochę zeszło. U, wykupują ludzie, bardzo często kupują. Ludzie lubią takie rzeczy. Automaty bardzo dobre są dla ludzi. Tylko no wiadomo, e, też w prawdziwej siłowni taki automat jest bardzo drogi. Droga jest zwykła woda nawet. Cappuccino to już w ogóle. To jest już masa, ale to masa rzeczy. Pójdę i zobaczę, czy tam wszystko w porządku u mężczyzn. Czy się zachowują prawowicie, jak mają się zachowywać. U pani jest git, git, fajnie. E, na szaro dalej mogę malować. Chociaż szary bym mógł z czymś połączyć, może. Tak sobie myślę. Myślę, hmm. Z czym by tutaj połączyć szary? Hmm, niech ja pomyślę. Tam to nikt nie patrzy już. Tak, tak, Reksio, pamiętam o tobie, nie zapomniałem. Pamiętam, pamiętamy o naszym piesku, co nie, moi drodzy? Reksio, kurczę. Dobra. To...
Dobra, to generalnie już te sprawy tutaj mamy ogarnięte, takie z malowaniem i takie inne pierdolety. No i malowanie ogarnięte. Super. Jestem bardzo zadowolony. Dobra, pracownicy już poszli. Mamy dwadzieścia sześć tysięcy, dobrze. Pani chce kurczaka, tak? Pyk, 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 pyk. Mm, pyk. Witam, smacznego. O nie. Śmieci sprzątamy. O, siłownia się zamyka. Żegnam państwa. Żegnam. Bo mi naprawdę niezmiernie miło tutaj was gościć. Niektórzy to wyparowują w, powie- w tym, w ruchu w ogóle. Wow. Dobrze, teraz przetestuję główny test. Czy reklamy takie dają efekty na inne, inną tak jakby sprawę, moi drodzy. Czy dają efekty po prostu. Wiecie, o co mi chodzi. Wie, możecie się domyślać, że czy to faktycznie tutaj dużo daje, czy jednak nie. Bo może być różnie. No zobaczymy. Bo dużo reklam wykupiłem. Gym Simulator. Psia siłownia zdrowia. Kurczę, podoba mi się ta nazwa. Reksio, chodź tu, popatamy cię i zaraz lecimy. Dobrze, moi drodzy. My się widzimy za chwilę na walce i przyjmowaniu zakładów, więc trzy, dwa, jeden i widzimy się za chwilę. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy za dokładnie trzy minutki w grze się, za dwie już minutki, za minutkę. Rozpocznie się wydarzonko i przy, zaczną przychodzić ludzie, już przychodzą. Zobaczymy, czy te reklamy, które dałem, no faktycznie po prostu tutaj dadzą jakiś efekt. Co tam, bracie, stawiam na zawodnik numer dwa. Okej. Okay. E, witam, cześć, stawiam na zawodnik numer jeden. Okej. Jeśli wygrasz, jeśli wygrasz. Stawiam na zawodnik, okej, zobaczymy. Już mamy tysiąc na jednej stronie. Hejka, co tam? Stawiam na zawodnik ten i ten. Cześć bracie, stawiam na zawodnik trzysta osiemdziesiąt pięć. Okej. dziewięćset coś, uff. tysiąc, tysiąc siedemset. Zobaczymy, który wygra.
Bo widzę, że jest porówno tak tutaj. Ale reklamy raczej dużo nie dają. Tutaj, no, czyli straciliśmy, bo no po prostu moja teza została tutaj obalona. osiemset, już ludzie nie przychodzą. O, jak widać, to, to wszystko było. trzy tysiące sześćset jak wygra ten, tysiąc coś. No i to było wszystko. Czyli dużo się nie zadziało. Jak widzicie. Dobra, kto tutaj wygra? Proszę państwa. I walka. Niebieski wygra chyba. Czy czerwony? Czerwony. Jak czerwony wygra, dostanę tysiąc pięćset, a jak niebieski trzy tysiące sześćset. O nie. Au, dostał. Dostał niebieski. Czerwony uciekł. No, czerwony wygra. Dobra, czyli dostaniemy tysiąc pięćset. No to czyli reklamy nic nie dają. A szkoda. Bo bym był bardzo zadowolony. A ja wam, moi drodzy, dziękuję serdecznie i widzimy się w następnych odcinkach. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie kanał. Im nas więcej, tym weselej. Jak damy radę do końca roku wbić czterysta subskrypcji, to konkursik jest gwarantowany na koniec roku. Oczywiście pieniężny konkursik. No i co? Do następnego tam. No i pożegnać was, ufów. Pa!